Umówiliśmy się z panem dyrektorem sądu na godzinę dziewiątą. Dwie minutki jeszcze damy, żeby nie było. I dzwonimy, dowiemy się, dowiemy się, co to się stało, że te flagi nie powiesili tam. Dzisiaj jest wtorek, nie piątek, to powinni pracować, powinni odbierać telefony. Zobaczymy. Zobaczymy, czy pan sędzia popatrzy się. Umówiliśmy się na godzinę dziewiątą. Dzwonimy. No i standardowo zaczynają się robić chocki, klocki, czyli nie odbieramy telefonu. Dzwonicie do sądu, czyli powinna to być poważna instytucja, a zachowują się, jak słyszycie, to jest sąd w Żywcu, którym dzwoniliśmy jakieś czterdzieści minut temu. Chcemy się tylko dowiedzieć po prostu dlaczego, kto jest za to odpowiedzialny i dlaczego nie zostało zgłoszone. To było święto Chrztu Polski. Może ktoś tam mówić tak, tak. Mi tylko chodzi o jedną rzecz. Skoro wy jesteście na każdym kroku światła, nie masz żarówki, nie masz czegokolwiek, jesteście obciążani, proszę Państwa, finansowo, drenowani finansowo, to chciałbym zobaczyć, że urzędnik, czy to jest powiedzmy tak jak przestępstwo skarbowe robili sobie w urzędzie, w, tym, w prokuraturze w Oświęcimiu, które zgłosiłem. Zobaczymy, co z tego wyniknie. Jeszcze dzisiaj też zadzwonimy tam, zaraz zobaczymy, jakie oni są daleko. Jaki numer? To jest trzydzieści trzy czterysta siedemdziesiąt pięć dwanaście zero jeden. No i powiem Wam, że to jest piękne, to jest sąd. Sami oceniajcie, sami oceniajcie, wyciągajcie.
Rejonowy w Żywcu.
Dzień dobry, ja jeszcze raz panem dyrektorem, bo umówiłem się na dziewiątą, ale
Proszę bardzo.
dziękuję.
Proszę czekać na połączenie.
Czekamy, czekamy, nauczyliśmy się czekać.
Halo?
Halo, jeszcze raz ponownie Szczepan Krzewicki, Gazeta Skarga. Panie dyrektorze, umówiliśmy się na dziewiątą, dzwoniłem, ale pani tam nie odbierała, bo byłem punktualny. Chciałem zapytać po prostu w sprawie tej flagi czternastego w piątek.
Tak, tak, dziękuję, że pan zadzwonił. No faktycznie sprawdziłem, flaga nie została wywieszona. Dziękuję, że pan za to zwrócił uwagę. Flaga nie została wywieszona najprawdopodobniej na skutek mojego zaniedbania, nie wydałem odpowiednich dyspozycji pracownikom. Jeżeli pan czuje się w jakikolwiek sposób yy, poszkodowany, no to bardzo pana przepraszam. W przyszłości takiej sytuacji już się nie...
Panie dyrektorze, ja powiem w ten sposób. Ja się nie, nie to, że się czuję poszkodowany, ponieważ jest na to ustawa, to jest obowiązek. Ja tylko chcę pokazać, w jaki sposób. Nie jest pan jedyną osobą w Polsce. Po mojej akcji do tej pory spłynęło mi sześćset, sześćset sześćdziesiąt chyba parę nagrań urzędów, które nie wywiesiły tej flagi i dalej spływają. I tutaj chciałem zauważyć, że wie pan, były wieszane inne flagi, tam powiedzmy koloru już nie będziemy mówili, bo ja nie mam nic do tego, tylko kwestia jest jego, jak to było pilnowane. Było to na każdym urzędzie po prostu powieszone, a tutaj chodzi, jest ustawa, bo to jest ustawowo, tak? I poważne instytucje, takie jak sąd, które mają przestrzegać prawa, bo to nie tylko pan, Ruda Śląska, Bielsko-Biała, Żywiec. I teraz za...
No ja jestem, my jesteśmy przy.
I tak, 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 Żywiec. I teraz zastanawiam się nad tym, nad powagą, nad powagą, bo państwo jesteście ludźmi wykształconymi, powinniście państwo dawać nam przykład, a tutaj ktoś jest karany tam w, u was w sądzie po prostu za maseczkę, za żarówkę, wie pan, ciągany jest nieraz po cztery pięć razy do sprawy, do naprawdę błahej. W jaki sposób, w jaki sposób powinien urzędnik, nie robiąc tego, łamiąc ustawę, ponieść konsekwencje?
Proszę pana, tak jak panu powiedziałem, faktycznie z naszej strony flaga nie została wywieszona. To najprawdopodobniej,
Tak? Nie, nie słyszę pana, coś pan, coś słabo słychać.
no nie wiem, mówię tak samo jak teraz mnie pan słyszy?
To to prosi. Mhm. Teraz lepiej, teraz lepiej, tak.
Flaga nie została wywieszona, jest to moje osobiste zaniedbanie. Ono już się w przyszłości nie powtórzy, wydałem odpowiednie dyspozycje pracownikom.
Ale panie...
No bardzo jest mi przykro, no, no nie mogę cofnąć czasu, zgodzi się pan ze mną, tak?
Nie, ja się, ja się zgodzę, panie dyrektorze, ja się zgodzę, tylko chodzi mi cały czas po prostu o jedną rzecz. Tam wchodzili ludzie w piątek, poważni ludzie, czyli sędziowie, tak?
Do tego sądu wchodziły panie protokolantki i praktycznie wszyscy, którzy mianują się urzędnikami. Nie był pan jedyną osobą. Ja rozumiem, jako jedyna osoba, mi też się nieraz zdarzy. Pan...
Pana ja jestem za to odpowiedzialny. Nie sędziowie, nie urzędnicy, nie, nie, protokol, nie protokolantki, przepraszam bardzo. Ja osobiście jestem za to odpowiedzialny.
Mhm.
I to jest moim zdaniem.
To jest pana zaniedbanie. No dobrze, po prostu no będziemy myśleli. Jest tego, wie pan co, to jest w skali państwa, jest dziewięćset sześćdziesiąt miast. Nie wiem, czy pan się orientuje. W sześciuset miejscach nie została ta flaga wywieszona. Na tyle byliśmy w stanie sprawdzić w całej Polsce. Ja, uwa- ja uważam, że to jest karygodne.
No ale no już mniejsza o to, jak pan ocenia tę sytuację, natomiast no proszę wziąć pod uwagę, że dzięki pana, pana zaangażowaniu, pana akcji, najbliższe święto, kiedy, kiedy flaga powinna zostać wywieszona, to jest pierwszego i trzeciego maja, te flagi na pewno będą wywieszone. No, myślę, że daje to, to panu satysfakcję. Bo u mnie na pewno będzie na skutek między innymi pana telefonu.
Mhm. Czyli nadzór tak zwany obywatelski nie jest zły, tak?
Myślę, że nie jest zły, proszę pana.
Czyli w takim bądź razie po prostu przyjść, przekazać, upomnieć grzecznie, to to...
Ale u mnie pamiętam i rozmawialiśmy, pan pytał o kilka rzeczy, które, które pan w sądzie zauważył. Ja panu wytłumaczyłem i, i wydaje mi się, że wtedy już też był realizowany ten nadzór.
Mhm.
No i
No w takim bądź razie powiem w ten sposób. Dziękuję serdecznie za informację, po prostu miłego dnia życzę, pozdrawiam.
proszę bardzo.
Do widzenia.
Do widzenia.
Do widzenia. Jak słyszeliście, już byłem w sądzie, choć cicho mówił. Usłyszeliście słowo przepraszam od pana dyrektora. To jest dyrektor, który zastąpił dyrektora, który był wcześniej. Ten wcześniejszy dyrektor musiał odejść z pracy na skutek imprezy w Żywcu. To była impreza, to była impreza urodzinowa, proszę Państwa, sędziny, bo wiem dokładnie, której sędziny i wszystko, ale w sposób, w sposób korupcjogenny oni zakopali to pod dywan, czyli zrobili, proszę Państwa, z tego, że to była jakby grupa ludzi, która spotkała się w służbowych, w służbowym celu. Oczywiście ta gitara, ciasto i w ogóle ten ferwor. No i powiem w ten sposób, jeżeli spotykają się w służbowych rzeczach, sprawach, no to spotkaliby się w godzinach pracy, a oni spotkali się już w godzinach pracy, zrobili sobie imprezę, czyli urodziny tej sędziny, proszę Państwa, i przeciągli sobie to ponad te godziny pracy. Powiem w ten sposób, to jest mały szczegół, ale do sędziny, która ja byłem na sali obok, proszę Państwa, sędzina, która była ze mną, ja wchodząc z kamerą, bo jest to nagrane, Tej, tą sędzinę poprosiłem, aby zareagowała, proszę Państwa, ponieważ tam w tej sali dzieje się rzecz karygodna, niezgodna z prawem. I ona, proszę Państwa, odmówiła. Ta sędzina odmówiła. Ja ją upubliczniłem. Będę ją upubliczniał jeszcze billboard będę tam robił przed sądem tej sędziny, proszę Państwa, gdzie miała świadomość i ma obowiązek, proszę Państwa, zgodnie z artykułem trzysta, chyba kurka cztery, jak się nie mylę, trzysta cztery, ona ma obowiązek zareagować, żeby dowody nie znikły, żeby materiały natychmiast powinna to zrobić, a ona odmówiła. Więc będziemy też stosowali pismo do sądu z tego tytułu, dlaczego ona odmówiła. Powiem Wam tak, po trzech latach stwierdzam, że jest to naprawdę bardzo silna, korupcjogenna organizacja przestępcza. Nie są to tylko i wyłącznie, oczywiście nie możemy też, żeby nie było, nie są to wszyscy, nie są to wszyscy. Część sędziów, część prokuratorów, policji, A B W pewno, C B A i innych organizacji tych państwowych, tam na pewno siedzą ludzie patriotyczni, na pewno rzetelni, sumienni. Nie chciałbym, żeby było wypowiedziane, że wszyscy, proszę Państwa, w A B W, wszyscy w C B A, w C B S-u, ale widzimy na przykład uniewinnienie pana prezesa tam z Kamińskim, jak się nie mylę, chyba go ten uniewinniał. No i to jest przykład, który pokazuje nam, że ci ludzie na stanowiskach, proszę Państwa, są przestępcami. Tutaj tego, który zarządza policją, proszę Państwa, on miał trzy lata. Trzy lata. Wyrok trzy lata, proszę Państwa. I ja już w ogóle, czytając konstytucję, rozmawiając z ludźmi, naprawdę z tych rozmów jest bardzo dużo, nie rozumiem jednej rzeczy, że w państwie prawa koło sądu, koło sądu w Warszawie jest jakaś takie stowarzyszenie czy fundacja sędziów, tych starych sędziów. Czy ci ludzie nie potrafią zadziałać, zareagować, aby to się w tym kraju skończyło? No mówię wam i znowu mantrę powtórzę, tylko i wyłącznie, proszę Państwa, niezależna policja, do której nie ma nikt prawa, żaden urzędnik, cokolwiek. Straż Graniczna, Straż Leśna, wszystkie instytucje, które są publiczne, politycy nie winni, nawet nie winni mieć żadnej, proszę Państwa, żadnej, żadnej. Powiem Wam tylko tyle, że Sejm i Senat to są ludzie, którzy powinni przepisy, ustalać przepisy, robić te przepisy pod nas i dla nas. Czy oni to robią?
Nie, proszę Państwa. Większość z tych ludzi, tak jak i ja poniekąd no, na, na dzień dzisiejszy, nie zna się na tym prawie, bo my podpieramy się tymi ich artykułami, konstytucją, ustawami, ale robimy to na zasadzie takiej, że patrzymy to, co oni uchwalili. Ale tam jeszcze piszę coś bardzo pięknego. Jeszcze pięć minut. I tutaj kwestia jest jednej rzeczy. Czy to jest zgodne z konstytucją? Proszę Państwa, powiem Wam w ten sposób, że nie do końca. Nie do końca. Porównacie sobie inne kraje, to zobaczycie, że tam przepisy są bardzo malutkie i wąskie, tutaj są bardzo duże. A teraz ciekawostkę zadzwonimy, jeszcze Was zatrzymię, mimo tego, że znikacie, ale zaraz Wam... Ech, Mirek Skuda, nudzisz wąt z tego kanału. No Mirku, zaraz cię usunę po prostu, także spokojnie będziesz usunięty zaraz i wiesz to dlaczego to zrobię? Żeby cię nie nudzić. Flaga, flaga. I tutaj mamy sobie teczunię, bo już po prostu mamy teczki. Zadzwonimy teraz, co się dzieje w Krakowie w sprawie gabinetu. Mirek mówi, że nudzę. Mirek nie ma zielonego pojęcia po prostu o tym, co dzieje się w tym kraju. Siedzi w domu. Dziś idziemy z Mają do demo, demonstracji Lusti i tam zajmiemy stanowisko. Trzeba to zmienić. Krzysztof Nawrot. Bardzo porządny człowiek, proszę Państwa. Bardzo dużo też roboty robi. Krzysiu, pozdrawiam Cię serdecznie. Zadzwonię teraz w sprawie, powiedzmy, tutaj, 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 kontakt trzydzieści trzy. To jest też dosyć ciekawa sprawa, bo przekazano ją do, do Krakowa. Przekazano ją do Krakowa, proszę Państwa. To jest lekarz, który wynajmował pomieszczenie nieodpłatnie, nieodpłatnie i będziemy tą sprawę ciągnąć. I wynajmował to w prokuraturze, czyli w instytucji, w której nie powinien wynajmować. Trzydzieści trzy, osiem, cztery, sześć, sześć, cztery, siedem, siedem. Ok. Zadzwonimy tam i dowiemy się, co w tej sprawie dalej jest robione. Ja mówię, ja nikogo nie zmuszam, Krzysiu, jeżeli coś po prostu nie pasuje, Krzysztof, jak najbardziej klikasz.
Dzień dobry, Lucyna Pędziwiatr, Urząd Skarbowy Oświęcim. Czy może pomóc?
Dzień dobry, panie Lucyno. Panie Lucyno, dostałem od pani pismo, że przekazaliście, Urząd Skarbowy przekazał sprawę do, nacze- do naczelnik Urzędu Skarbowego w Krakowie. Chodzi mi o prokuraturę, która wynajmowała niezgodnie z prawem pomieszczenia. Tak?
Tak, tak jak jest na piśmie.
Tak jest na piśmie. Niech mi pani powie, czy ja bym się mógł dowiedzieć, do kogo to dotarło? Jakiś kontakt do osoby?
No, ja akurat, nie wiem, przesłałam, trafiło do odpowiedniego działu, to już proszę się tam yy, Dowiadywać, do jakiej osoby i do jakiego działu to wpłynęło. Na pewno będzie to dział czynności sprawdzających, proszę pana, ale konkretnie osoby nie znam.
Poszło, bo państwa, państwa... A...
Więc to już pozostaje w pana gestii zadzwonić tam i ustalić.
Okej, to w mojej gestii, żeby pilnować. Okej. A niech mi pani powie taką rzecz, czy u państwa w Oświęcimiu nie ma takiego oddziału sprawdzającego i kontroli?
Proszę pana, są działy czynności sprawdzających, jest dział kontroli. Ale z uwagi na to, że zgodnie z strukturą organizacyjną prokuratura należy do okręgowej prokuratury, to jest jednostka tutaj y, działająca na tym terenie, należy do okręgowej prokuratury w Krakowie, więc tam y, zostało przesłana, prokuratura należy do Krakowa, więc to zostało przesłane tam według właściwości miejscowej, tak jak pan ma napisane.
To dlaczego? No ale państwo jesteście, przepraszam bardzo, czy państwo sprawdzacie firmy w Oświęcimiu? Kontrolujecie firmy?
Proszę pana, zgodnie wykonujemy zadania zgodnie, zgodnie z przepisami należącymi do naszej właściwości miejscowej, więc oczywiście tak.
Czyli, czyli firmę, no wie pani, bo chcę się dowiedzieć, firmę czy można skontrolować, ale już Urzędu Skarbowego nie można skontrolować. Wy nie możecie, tak? Musicie przesłać, znaczy, przepraszam, przepraszam, e, prokuratury, prokuratury, przepraszam, przejęzyczyłem się.
Ale jak Urzędu Skarbowego, proszę pana, nie możemy skontrolować.
Prokuratury już nie możecie skontrolować, tak?
Proszę pana, przesłane to zostało według właściwości miejscowej. My jako tako nie jesteśmy właściwej miejscowej dla, te, dla tej jednostki, więc zawiadomienie poszło tamto. Jeżeli tamtejszy urząd się zwróci do nas z prośbą, to oczywiście działania zostaną podjęte.
Niech mi to pani wytłumaczy, czyli normalnego, zwykłego Józka po prostu jedziecie, kontrolujecie, wprowadzacie mu kontrolę, jeżeli by jakiekolwiek takie wykroczenie lub przez...
Obowiązuje nas, proszę pana, właściwość miejscowa i rzeczowa.
No ale to jest w Oświęcimiu, a ja się dodzwoniłem,
Ale dobrze, że jest w Oświęcimiu, ale firma, która ma y, siedzibę, y, na przykład dajmy na to w Gdańsku, też może mieć miejsce jednym z miejscem prowadzenia działalności na tym terenie.
czyli... W...
Ale i urzędem właściwym jest Urząd Skarbowy w Gdańsku, proszę pana, a nie w Oświęcimiu.
Rozumiem.
Więc my zgodnie z przepisami przestrzegamy swojej właściwości miejscowej i rzeczowej i dlatego został pan poinformowany o tym fakcie, że zostało to przesłane do tamtejszego urzędu, gdzie Kraków, gdzie prokuratura okręgowa podlega.
Czyli dobrze rozumiem, że filia w Oświęcimiu prokuratury podlega pod firmę...
Jest to jednostka organizacyjna Okręgowej Prokuratury w Krakowie, proszę pana. To jest jej jednostka nadrzędna. Z kolei jednostka nadrzędna podlega pod Urząd Skarbowy w Krakowie.
Mhm. Mhm. No i...
Więc dlatego zostało to y, przesłane tam i o tym został pan poinformowany i nie rozumiem, co pan jeszcze Jak, jakie informacje mogłabym panu jeszcze udzielić?
Roz, ro, No nie, no takie jak pani teraz udzieliła po prostu. No od tego, od, od tego, od, od tego pani, od tego pani jest, jak P T N dzwoni, żeby odebrać, poinformować, pomóc po prostu.
No to super, fajnie, cieszę się, że jestem pana. No to został pan teraz.
Jest to, jest to, czytała pani etykę po prostu, tak zawodową?
Proszę pana, tak.
No, no to wie pani, no bardzo fajnie się pani dzisiaj zachowało. Muszę panią pochwalić jako pani pracodawca i wtedy po prostu podziękować pani serdecznie za rozmowę. Życzę miłego dnia w takim bądź.
Cieszę się.
Do widzenia i proszę tak dalej pracować, dobrze?
Dziękuję bardzo. Wzajemnie miłego dnia.
Grzecznie, miło i konkretnie. Dziękuję, do widzenia.
Proszę.
Nasza pracownica, proszę Państwa, z Urzędu Skarbowego dzisiaj zachowała się oczywiście nie do końca, bo próbowała po prostu, po co pan dzwoni, tak? Czego ty nie rozumiesz, głupi obywatelu? No proszę Państwa, powiem w ten sposób. Tych dokumentów jest tworzonych tyle, że oni się specjalizują, proszę Państwa, ci w skarbówce, ci w zusie, ci w karnym, ci w cywilnym, ci w gospodarczym prawie i oni, proszę Państwa, nie wiedzą wszystkiego, a ty, obywatelu, ty tępy obywatelu, dlaczego ty nie wiesz i co ty od tej pani chcesz? No tak to odebrałem do mnie. Ale powiedzmy, że dzisiaj już było kulturalnie, ostatnimi razy była cwaniactwa, czyli daje to jakiś ten. Popatrzcie się, dzisiaj są dwa sukcesy. Pani z Urzędu Skarbowego odpowiedziała nam grzecznie na pytania, które mam nadzieję Was interesują. Pan dyrektor sądu z Żywca również, proszę Państwa, odpowiedział Wam na pytanie. Wiecie, co mnie szokuje? Że ten człowiek odpowiedział nie było i przepraszam. Powiem Wam w ten sposób, to nie jest wyrok na nim, to nie jest wyrok na nim, proszę Państwa, ale to już jest sukces. To już jest, proszę Państwa, sukces, że osoba jako dyrektor sądu powiedział do zwykłego obywatela, przepraszam. I co najważniejsze jeszcze powiedział w tej rozmowie, że ten nadzór społeczny, jak byłem u niego już wcześniej, ze znakiem lub z, lub z innymi rzeczami, że on przyjmie człowieka, porozmawia z człowiekiem, zapisze i powiem, powiem w ten sposób, ustosunkowuje się do tego. Potrafi odpowiedzieć, napisać ten dyrektor sądu. Później człowiek ma takie mieszane uczucia, czy taką osobę po prostu wziąć, zadzwonić na policję, podać go o to, czy nie podawać go o to. To są takie rzeczy ciężkie, ponieważ popełnił błąd i powiedział przepraszam, ale wy już nie macie tej szansy jako obywatele, wy zostaniecie skazani. Ja jeszcze zrobię jeden numer telefonu, jak już jestem. Naczelny Urząd Skarbowy w Krakowie, ale pani ci no nie powie, no.
Naczelny Urząd Skarbowy Kraków Śródmieście kontakt. Naczelny Urząd Skarbowy Kraków Śródmieście kontakt.
Jak podaje Izba Administracji Skarbowej w Krakowie, egzekucja administracyjna dwanaście, sześćdziesiąt sześć, pięćdziesiąt sześć, pięćset dwa, pięćset trzy, pięćset cztery, kontrola podatkowa dwanaście, sześćdziesiąt sześć, pięćdziesiąt sześć, pięćset siedemnaście.
Przepraszam. Mamy kontrolę podatkową, więc zadzwonimy do kontroli. To jest ta kontrole, które mi po prostu wchodzą już przez gardło, do uszu, skarbówki, ZUSy, ostatnimi czasy P G, czyli przestępczość gospodarcza. No te wszystkie instytucje, które zaglądają, zaglądają do nas i od Straży Miejskiej po... Przerwało. Zadzwońmy i dowiedzmy się. Co jest najgorsze, proszę Państwa, to nie tylko i wyłącznie po prostu w Żywcu, tylko sześćset ileś urzędów w całej Polsce nie dopełniło, nie dopełniło, ale jest to, proszę Państwa, obowiązek. To jest to obowiązek urzędniczy, czyli sześćset osób, sześciuset paru urzędników, proszę Państwa, powinno iść z karą. No, to by był grubas. Ja powiem w ten sposób. Dzisiaj kończymy. Będziemy dzwonić dalej i informować Was na bieżąco, co się dzieje w tym kierunku. Miłego dnia i też zaangażujcie się, zadzwońcie, popatrzcie, co robi wójt, radny, około wasi włodarze. Gwarantuję Wam, że naprawdę robią wielu z nich wałki i przekręty. Pozdrawiam serdecznie, miłego dnia, hejka.